No siema, siema. Znowu ja, sorry, że nie było odcinka, ale nie miałem czasu, by nagrywać. A teraz nagram odcinek, ale to szybko będzie, jak założyć konto na mincraft.net. Dobra, bo wyjeżdżam na wakacje, szybko w niedzielę będę i nagram jakiś kolejny odcinek. Dobra, witam was w moim poradniku, a z wami jest Patryk 09 0404. Włączamy naszą przeglądarkę internetową. Wpisujemy mincraft.net, to będzie w opisie. Dobra, naciskamy register, tutaj jest. A jak chcecie pobrać Minecraft, naciskacie Download. Nie. O, to są takie, można to sobie kupić. No wiecie, klipery są najfajniejsze dla nich, to wiecie, chcą wszystko klipery. Ludzie mają takie fajne maskotki. Dobra, tam ja się nie interesuję teraz tym Minecraftem. Dobra. Tutaj piszemy e-mail swój. Wiecie, no. .pl. Dobra, no to tu jak nie będzie, możecie tylko raz na jednym e-mailu pisać. Ja już mam konto na tym e-mailu, mam z 50 kont i 50 e-mailów. Czekajcie, zobaczę, czy pięknie się nagrywa. Nagrywa się. Password to hasło, tutaj powtórz hasło. Dobra, tam ja nie będę pisał. Tutaj zaznaczamy. Jak nie wiecie, o co chodzi, bo ja już nie pamiętam, o co chodzi, możecie się napisać. Google tłumacz też będzie w opisie. Po co tak długo pisać, nie? Dobra, to sobie zaznaczamy. First name to jak się nazywasz, imię i nazwisko. Data, wiecie, 19 995. Tu są takie pytania, też możecie sobie sprawdzić, ja nie pamiętam, na czym polegają. O, jest first name, o, last name, nazwisko. Narka, Sfel, o jest, Sfel i piszcie, co chcecie. Dobra, i akceptujemy. Dobra, i tutaj powinno to się wyświetlić, że możecie. Dzięki za oglądanie, czekam na suby, dzięki, na razie, ziom, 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 ziom. Pamiętajcie, komentarze, bandaże, blandaże, nara, ziom, a like.